Otwórz okno, zapal światło, wyjdź w skarpetkach na deszcz. Za chwilę usłyszymy historię pana Kamila, który razem z kolegą wynajmował nawiedzone mieszkanie. Jak to się zaczęło?
Jak to się zaczęło? No, zaczęło się dość niewinnie. To był rok 2015 bodajże. Jakiś letni miesiąc, lipiec albo sierpień. W tym momencie sobie już nie przypomnę. To było takie późne popołudnie, wczesny wieczór. Pamiętam, że leżałem na łóżku, coś tam na telefonie oglądałem. Już nie wiem teraz co. I w pewnej chwili słyszę głos, ale taki wyraźny głos. Strzel se browarka. Nie mówię, że się przeraziłem, bo ja nie jestem jakiś lękliwy, ale zdumiało mnie to. Mojego współlokatora nie było akurat w mieszkaniu. Zresztą to nie był jego głos. To był głos takiego mężczyzny, powiedzmy, nie najmłodszego. Taki gdzieś na około 50 lat. No więc byłem sam w domu, a tu nagle słyszę głos. I to było takie wyraźne. Normalnie jakby ktoś siedział obok. Pomyślałem, no dziwne to, a jeszcze tym bardziej, żeby piwo wypić. Ja nie jestem jakimś piwoszem, raczej zawsze byłem team wino. I nie to, że jestem koneserem czy coś. No, jakieś tam tanie winko ze sklepu. Wiadomo, jak to z winkami, jak ktoś nie jest przy kasie.
Żeby się upewnić, to nie mógł być dźwięk z telefonu albo telewizora. Nie wiem, może Świat według Kiepskich akurat leciał.
Nie, nie, nie. Telewizora ja w tym pokoju nie miałem. Był w salonie i to tylko tak graliśmy na PlayStation w FIFA ze współlokatorem czasem. Na pewno to nie było też z telefonu, raczej memy przeglądałem albo coś tam czytałem. Na pewno nie, żeby coś tam na YouTubie leciało.
I jak ta sytuacja rozwinęła się dalej?
Leżałem dalej, trochę tak nie dowierzałem, ale puściłem to, że tak powiem, mimo uszu. Ale za jakiś czas znowu usłyszałem wyraźne strzel se browarka. No to wtedy, powiem panu, już się trochę wkurzyłem. Odłożyłem ten telefon i pytam się na głos, tak jakby do kogoś się zwróciłem, jakby ta osoba normalnie była w mieszkaniu. No i mówię, co to za jaja? Kto ty jesteś? Momentalnie znowu usłyszałem to samo. Strzel se browarka.
Wstałem. Pamiętam, przeszedłem się do korytarza, do kuchni, nawet do łazienki poszedłem. No i tak myślę, kurczę, może to w pokoju współlokatora, ale trochę nieładnie tam zaglądać. Poza tym drzwi były zamknięte, to ten głos nie byłby taki wyraźny. No nic, myślę sobie, dobra, tam otwieram. Wszedłem tam do pokoju kolegi, ale nikogo nie było. Niezłe jaja, mówię na głos, tak żeby jeśli ktoś tam był, to usłyszał. Ponownie usłyszałem strzel se browarka. Wtedy już nie wytrzymałem i krzyknąłem, że ja piwa nie piję, jak już to wino. No i wtedy ten głos taki się zrobił, powiem panu, bardzo nieprzyjemny. Taki przybrał ton rozkazujący, jakby agresywny. Ciągle mówił to samo, bo to już potem parę razy się odzywał. Mówię, dobra, zajrzę do lodówki. Poszedłem do kuchni, otwieram lodówkę, a tam na szczęście jest piwo. Nie moje, bo tak jak mówiłem, ja to wolę wino. No ale kolega tam czasem sobie coś wypił wieczorem. My generalnie nie piliśmy jakoś wiele, tak normalnie, przeciętnie, jak to się czasem pije. Pomyślałem, że współlokator nie będzie miał mi za złe. Odkupię mu to piwo. Wziąłem otwieracz, otworzyłem. No i zaczynam pić. Pamiętam, że to takie niedobre było. Jak już mówiłem, ja raczej byłem team wino. Wypiłem i tak mówię, i co? Zadowolony? Nic. Normalnie nic się nie odezwało, głucha cisza, ale to taka przeraźliwa cisza. Wie pan, to mieszkanie było przy takiej dość ruchliwej ulicy. Lato, okno otwarte, zawsze to słychać te samochody, a tu nagle nic. Zupełna cisza, aż zdębiałem, powiem panu.
Z tego, co pan mówi, to doświadczył pan tak zwanego czynnika OS.
No możliwe, że to się jakoś tak nazywa. Ja wtedy nie wiedziałem nic o żadnych czynnikach, ozach czy innych zjawiskach. Ale fakt, to było takie dziwne, że aż nienaturalne. Ta cisza, jakby cały świat się zatrzymał. Ani samochodów, ani ptaków, ani nic. Człowiek od razu czuje, że coś jest nie tak, że to nie jest zwykła sytuacja. Pamiętam, że siedziałem wtedy w kuchni z tym pustym piwem w ręku i miałem wrażenie, że Że kurczę, ktoś mi się przygląda. Nie tak fizycznie, jakbym był w pomieszczeniu, tylko jakby gdzieś z góry. To był pierwszy raz, kiedy się poczułem naprawdę nieswojo, tak metafizycznie nieswojo. Nie chodzi o strach, tylko takie poczucie, że jestem częścią czegoś większego, czego nie rozumiem. Potem te głosy zaczęły wracać. Nie codziennie, ale coraz częściej. I nie tylko to strzel se browarka. Z czasem były inne teksty, czasem kompletnie niezrozumiałe, czasem jakby w innym języku, a czasem bardzo przyziemne, jak otwórz okno albo idź do piwnicy. Nigdy nie były takie, żebym zrobił coś komuś złego, ale czułem, że to coś testuje moją reakcję.
Kiedy zaczął pan szukać pomocy?
Trwało to kilka miesięcy. Wie pan, najciekawsze było to, że to tylko w tym mieszkaniu były te głosy. I w listopadzie tam na początku, jak są święta, zaduszki, spotkaliśmy się ze znajomymi u nas w mieszkaniu, które wynajmowaliśmy z kolegą. To no wtedy było tak dziwnie. Dziwnie, no bo ja na co dzień nie piłem jakoś wiele, a właśnie na tej imprezce to słyszałem te głosy. Były bardzo natarczywe właśnie tak pod koniec października i na początku listopada. I tylko słyszę, otwieraj browara, pij kolejnego, nie możesz teraz przestać. I tak waliłem te browary jeden za drugim. Kolega już wcześniej zauważył, że ja więcej piję piwa, ale teraz w większym gronie, jak piłem, tak raz po raz, już mi w głowie nieźle szumiało od samego alkoholu, a jeszcze no, te głosy. I znajomi mi w końcu mówią, tam konkretnie to koleżanka taka jedna: Kamil, wszystko w porządku? Nigdy tyle nie piłeś. Wiadomo, imprezka, każdy coś tam chlapnie, ale ja to już wtedy przesadziłem. No ale to przez te głosy. Wstydziłem się powiedzieć, że słyszę co słyszę, bo bałem się, że zaraz mnie za jakiegoś wariata wezmą. Wie pan, jak to jest. No, następnego dnia pamiętam bardzo, że tak powiem, zdychałem. Kac mnie męczył niesamowicie. Już się zdarzało w międzyczasie, że miałem kaca. Czasem mocniejszego, bo wie pan, jak te głosy namawiają do picia, to coraz więcej piłem. Owszem, były też takie komunikaty, że tak powiem, żeby zrobić coś innego. Jak już mówiłem, otwórz okno, zgaś lub zapal światło, wyciągnij wtyczkę od lodówki z gniazdka.
Ale tych z piciem było najwięcej. No i następnego dnia, jak już trochę doszedłem do siebie, po śniadaniu i prysznicu, kolega przyszedł do mnie do pokoju i mówi: Kamil, musimy pogadać. Przytaknąłem mu, a on, że zauważył, że coraz więcej pije i czy jest jakiś problem. Jakoś wtedy nie wytrzymałem już i przestało mnie obchodzić, czy mnie wyśmieje, czy nie. Odpaliłem mu wprost. Słyszę głosy. Słyszę głosy, które każą mi robić różne rzeczy, na przykład pić. Ten mój współlokator jakoś nie wydawało się, żeby się tym przejął. Nie był zdziwiony, ale też nie dawał temu wiary. Powiedział, że może powinienem jednak pójść do lekarza, bo to może być schizofrenia. Ja mu mówię, że żadna schizofrenia, ja wariatem nie jestem. On mi mówi, że schizofrenik to nie wariat i to da się leczyć i że jak czegoś nie zmienię, to się zachleje. Przez parę dni o tym nie rozmawialiśmy, ale ja nadal piłem i robiłem dziwne rzeczy. Na przykład podczas ulewy, wiadomo, listopad, to lało trochę. Wybiegłem w bokserkach, żonobijce i skarpetkach na ulicę i skakałem po kałużach. No to wtedy to już tak na grubości, bo sąsiedzi widzieli, ktoś to nawet nagrał i latało to swego czasu po necie. Współlokator znowu zaczął nalegać, abym poszedł do lekarza. Zagroził nawet, że jak tego nie zrobię, to on po karetkę zadzwoni. I mówi mi, że to nie po złości, a dlatego, że się martwi o mnie. No, powiedziałem mu wtedy, że ja te głosy słyszę tylko w tym mieszkaniu. Jak jestem gdzieś indziej, czy to na uczelni, czy u znajomych, czy w sklepie, to nic takiego nie ma.
To bardzo interesujące. Wygląda na to, że tylko pan słyszał te głosy. Czy wiadomo coś o tym mieszkaniu czy bloku? Jakieś nawiedzone historie?
No, tak to wychodziło na to, że tylko ja to słyszałem, bo ten kolega tak nie miał. Zresztą zachowywał się normalnie. Nie biegał półnogą po ulicy, czy okien nie otwierał, nie zamykał. A historii żadnych o tym miejscu to my nie słyszeliśmy. Wie pan, jak to jest. Przeprowadza się człowiek do dużego miasta, ludzie się w tych blokach nie znają, nikt się nie interesuje, tylko dzień dobry na klatce. To nawet nie było kogo zapytać. Poza tym wstydziłem się gadać z obcymi o tym.
Wtedy, no bo teraz tutaj z panem to sobie rozmawiamy.
Może właściciel coś by wiedział, ale to tak jak pan mówi, trochę nietypowe pytanie.
No, z właścicielem to my prawie żadnego kontaktu nie mieliśmy. Wpadał tylko raz w miesiącu po kasę, a czasem nawet co 2 miesiące, to wie pan, trochę trudno byłoby tak obcego faceta zagaić o ducha albo o głosy. Tym bardziej, że to tak częściej współlokator miał z nim do czynienia, a jak mówiłem, on mi nie wierzył. Mówił, że to schizofrenia.
A czy w pana rodzinie były może podobne przypadki?
Nie, nie, absolutnie nie. U mnie w rodzinie to wszyscy mocno stąpają po ziemi. Ja nic takiego nie słyszałem, żeby u mnie w rodzinie były historie o duchach. Ja też wcześniej w ogóle nie miałem do czynienia z czymś takim.
Jak to się skończyło? Jak pan sobie poradził?
Na początku grudnia to było już takie natarczywe, że zacząłem nocować poza domem u znajomych. Pod różnymi pretekstami, to u kolegi, to u koleżanki. Było to trochę męczące, ale mniej niż słuchanie rozkazów i picie piwska. Dalej mam do niego wstręt.
Poza domem nie miał pan problemów z piciem.
No właśnie, wie pan co? Wcale nie chciało mi się pić. To nie było tak, że się uzależniłem i musiałem strzelać te browary też u znajomych. Nawet w tamtym mieszkaniu nie było tak, że codziennie piłem. Piłem tylko wtedy, gdy głos mi kazał.
Ten głos miał na pana duży wpływ.
Tak, to były takie stanowcze rozkazy, odmowa nie była przyjmowana. Przy próbie odmowy natarczywość się wzmagała. Ostatecznie po prostu któregoś wieczora, będąc u koleżanki, zwierzyłem się jej, bo już tak trochę bliżej siebie byliśmy. Nie była tym zaskoczona i sama zaproponowała, żebym się do niej przeprowadził. Zadzwoniłem do kumpla, że jutro wpadnę po rzeczy, no i od tamtego momentu mam spokój.
Ta koleżanka wykazała zrozumienie. Czy miała może jakieś doświadczenia paranormalne?
Tak, później mi opowiedziała parę historii z własnego życia. Też można by się przerazić. Ja jej wierzę, po tym, co mnie spotkało, wiem, że takie rzeczy się mogą zdarzyć. Później byliśmy ze sobą jakiś czas, ale ostatecznie to się rozpadło. Absolutnie nie przez jakieś paranormalne sprawy. Takich już ani ja, ani ona nie mieliśmy.
Wysłuchaliśmy paranormalnego świadectwa pana Kamila, który zmuszany był przez tajemniczy głos do picia alkoholu. Jeśli chcecie usłyszeć inne paranormalne historie, koniecznie dajcie znać o tym w komentarzu oraz zostawcie kciuk w górę pod tą audycją, a także zasubskrybujcie kanał. Dzięki za wysłuchanie.